Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj jest Farex, a w tym odcinku zaprezentuję wam trzynaście najtrudniejszych technicznie bohaterów. Zaczynam od Azira. Wielu graczy uważa go za słabego bohatera, jego win ratio balansuje jedynie w okolicach czterdziestu trzech procent. Problemem jest jego złożona mechanika, która jest wykorzystywana jedynie przez bardzo ogarniętych graczy. Nie bez powodu takie gwiazdy jak Faker często nim grają i kierują team do zwycięstwa. Manipulacja żołnierzami, jak i własnym położeniem wymaga niemałej podzielności uwagi. Gracz musi kontrolować kilka obiektów. Bard. W jego przypadku nie chodzi o skillshoty. Jedynym problematycznym skillem, który wymaga dobrego ustrzelenia wroga, jest Q. Problem leży przede wszystkim w podejmowaniu decyzji, które mogą zdecydować o wygranej lub przegranej walce. Złe R lub tunel E mogą sprawić, że poślemy własny team do piachu. Wielu zawodowych graczy mówi, że Bard jest O P, jednak nie są jeszcze w stanie, aby zagrać nim w profesjonalnych rozgrywkach. Draven. Łapanie jego toporu w fazie laningów nie jest łatwą sprawą. Jeszcze większe problemy dochodzą w momencie, gdy musimy złapać nasze Q podczas teamfightów. Do tego wszystkiego dochodzi fakt, że jest A D carry, który nie posiada żadnych możliwości ucieczki oprócz krótkiego zwiększania prędkości ruchu pod W. Vayne. Postać, która potrafi robić jedne z najbardziej oszałamiających zagrań, jeśli jest dobrze opanowana. Właściwe używanie R oraz Q jest ciężkim wyzwaniem dla każdego gracza. Dzieje się to z powodu niskiego zasięgu bazowych ataków Vayne. Jeden mały błąd zazwyczaj kończy się jej śmiercią. Kalista. Można powiedzieć, że Vayne jest idealna do pogoni za wrogami. Kalista znajduje się w przeciwległym końcu, jest mistrzynią ucieczek. Dzięki skokom między atakami jest ona w stanie wykajtować niemalże każdego przeciwnika. Sama w sobie posiada słabe obrażenia, musi to jednak nadrabiać właściwym używaniem E oraz współpracą z innymi, innym bohaterem, z którym jest złączona za pomocą umiejętności biernej. Lee Sin. Stwarza on multum wyborów przed graczem. Dwa doskoki oraz możliwość kopania sprawiają, że jego umiejętności mogą być wykorzystywane ofensywnie lub defensywnie. W tym momencie rysuje się również natura Lee Sina, która w początkowej fazie gry pełni rolę zabójcy, a wraz z biegiem minut staje się bardziej wytrzymały, oferując przede wszystkim utility dla własnego zespołu. Le Blanc. Prawdziwa le dobra Le Blanc potrafi za pomocą swoich licznych skoków oraz umiejętności biernej zrobić wodę z mózgu przeciwnika. Jak wiadomo, kluczowe jest u niej podejmowanie decyzji w szczególności, gdy w przeciwnym zespole znajduje się A P carry bazujący na combo, na przykład Annie. Wtedy jeden błąd może kosztować nas życie.
Nidalee. Razem z Elise i Jayce'em tworzą trio, które posiada więcej aniżeli pięć umiejętności. Sprawia to zarówno więcej możliwości, jak i sprawia również większą trudność w obsłudze. Kocica od zawsze była bohaterką dla wymagających graczy i nie jest pisana każdemu. Jej specyficzny styl gry nie wybacza błędów. Orianna. Kontrola kulki jest kluczem dla jej gameplayu. Nie jest ona tradycyjnym magiem. Często jej głównym celem jest pomoc w inicjacji za pomocą E, W oraz R oraz późniejszy wybór między atakiem a próbą wspomagania naszego własnego zespołu. Riven jest jedną z najbardziej złożonych bohaterek walczących w zwarciu. Jej dobre użytkowanie wymaga bardzo dobrych umiejętności mechanicznych obejmujących resetowanie autoataku za pomocą skilli czy hydry. Nie bez znaczenia jest również jej umiejętność bierna. Dobry gracz Riven musi również nauczyć się perfekcyjnych skoków oraz używania E we właściwym momencie. Zdecydowanie postać dla wymagających. Syndra. Następuje tutaj podobna zależność co u Azira oraz Orianny. Musimy oprócz własnego bohatera kontrolować dodatkowe obiekty. Manipulowanie nimi jest prawdziwą sztuką. Musimy zawsze stanąć przed wyborem ofensywnego lub defensywnego zastosowania jej umiejętności. Yasuo. Wielu powie, że to bohater dla nobów. Nic bardziej mylnego. Minęły czasy jego dominacji i obecnie granie nim wymaga niemałych umiejętności. Jest niezwykle kruchą postacią, która swoim wejściem do walki ryzykuje śmiercią. Odpowiednie stawianie ściany, wykorzystywanie umiejętności biernej czy kilka daszy zazwyczaj zdecyduje o outplayu w wielu pojedynkach. Zed. Cienie oraz R sprawiają, że jest on w stanie pojechać każdego w zwarciu jeden na jednego. Ciężej jest, gdy jako zabójca musimy zaryzykować teamfighcie i przeżyć po półudanym zabójstwie. Dobry Zed nie kasuje jednego wroga i później ginie, tylko przeżywa po zdobytym killu i kosi następne. Dzięki za uwagę. Film powstał na, pod, na podstawie artykułu ze strony How to Play. To by było na tyle, dzięki za uwagę, na razie.